Arthur Conan Doyle. Świat zaginiony. Rozdział dziesiąty, część druga. Ale nie możemy siedzieć na miejscu. Zaryzykowałem uwagę. Oczywiście, mój miły chłopcze, ruszymy naprzód, ale z rozwagą. Nie wolno nam oddalać się zbytnio od bazy, a przede wszystkim nie wolno nam strzelać, chyba gdyby szło o życie. Ale wczoraj pan strzelił, powiedział Summerlee. Nie mogłem się powstrzymać. Na szczęście dął silny wiatr i to od wyżyny. Echo nie wdarło się chyba w głąb. Ale jak nazwiemy ten kraj? Zależy to przecież tylko od nas. Proponowaliśmy to i owo mniej lub bardziej trafnie, ale Challenger przeciął wszystkie wątpliwości. Można nadać mu tylko jedną nazwę, powiedział, od nazwiska człowieka, który go odkrył. Panowie, to jest ziemia Maple'a White'a. A więc jest to ziemia Maple White'a. I tak nazwałem ją na mapie, którą polecono mi sporządzać. Myślę, że nazwa ta pojawi się w przyszłych atlasach. Pokojowe poznanie ziemi Maple White'a było naszym naglącym zadaniem. Na własne oczy stwierdziliśmy już, że ten kraj zamieszkują jakieś nieznane zwierzęta. Ze szkicownika Maple White'a wynikało też, że możemy spotkać się z jeszcze straszniejszymi i bardziej groźnymi stworami. Szkielet nadzianego na bambusy człowieka, który by się tam nigdy nie dostał, gdyby go nie zrzucono z góry, nasuwał myśl, iż możemy się także spotkać tu z ludźmi i to wrogo usposobionymi do przybyszów. Nasza sytuacja rozbitków wyrzuconych na mieliznę bez możliwości ratunku obfitowała w niebezpieczeństwa. To też zdrowy rozsądek kazał nam postępować ostrożnie, tak jak zalecał Lord John. Z drugiej zaś strony nie mogliśmy cały czas tkwić na skraju zagadkowej wyżyny, tym bardziej, że paliła nas chęć poznania jej tajemnic. Zatarasowaliśmy więc ciernistymi krzakami wejście do naszego fortu, zabezpieczając w ten sposób zapasy i wolno, ostrożnie ruszyliśmy w nieznane. Trzymaliśmy się strumyka wypływającego z naszego źródła, by w razie czego łatwo nam było trafić z powrotem. Już na samym wstępie przekonaliśmy się, że czekają nas wielkie niespodzianki. Gdy przeszliśmy paręset jardów gęstym lasem, w którym rosły drzewa całkiem mi obce, znane jednak profesorowi Summerlee, botanikowi naszej wyprawy, jako odmiany drzew iglastych i sagowców od dawna już wymarłych. Weszliśmy w okolicę, gdzie strumień rozlewał się w wielkie mokradło. Przed sobą mieliśmy wysokie i dziwne sitowie uznane za skrzyp, czyli koński ogon. Wśród niego rosły tu i tam paprocie drzewiaste. Wszystko to chwiało się w podmuchach ostrego wiatru. Nagle Lord John, który szedł na przedzie, stanął i uniósł rękę. Spójrzcie na to, powiedział, na Boga, to chyba ślad praojca wszystkich ptaków. W grząskim gruncie widniał odcisk trójpalcowej stopy. Stworzenie, ptak czy coś innego musiało przeciąć bagno i wejść do lasu.
Przystanęliśmy, by przyjrzeć się temu olbrzymiemu śladowi. Gdyby rzeczywiście chodziło o ptaka, a jakież zwierzę zostawiłoby podobny ślad? Musiał być proporcjonalnie biorąc olbrzymem, bo jego łapa była znacznie większa od strusiej. Lord John bacznie rozejrzał się wkoło i wsunął dwa naboje do swego sztucera. Nie zasługuję na miano dobrego myśliwego, powiedział, jeśli ten ślad nie jest całkiem świeży. Zwierzę przeszło tędy najwyżej przed dziesięcioma minutami. Patrzcie, jak woda przecieka jeszcze do tego wgłębienia. Spójrzcie, tu mamy odcisk stopy pisklęcia. Istotnie, mniejsze ślady tego samego kształtu biegły równolegle do dużych. A co powiecie o tych? Triumfalnie krzyknął profesor Summerlee, wskazując na coś, co wyglądało na olbrzymie odbicie ludzkiej pięciopalcowej dłoni i występowało między trzypalcowymi śladami. Wealdeński! Zawołał w uniesieniu Challenger. Widziałem taki ślad w glinie wealdeńskiej. To stworzenie chodzi na tylnych łapach i ma trzypalcową stopę. Czasem podpiera się pięciopalcową, przednią łapą. Drogi Roxtonie, to nie ptak, wcale nie ptak. A więc zwierzę. Nie, gad, dinozaur. Żadne inne stworzenie nie zostawiłoby podobnych śladów. Przed dziewięćdziesięciu laty wprawiły one w osłupienie pewnego czcigodnego doktora z Sussex. Ale któż by ośmielił się marzyć, śnić, że można będzie oglądać te cuda? Ostatnie słowa powiedział już szeptem, a my staliśmy jak skamieniali. Wreszcie, idąc za śladem, ruszyliśmy przez moczary i przeszliśmy gęsto podszyty las. Za nim leżała polana, na której ujrzeliśmy pięć najdziwniejszych stworzeń, jakie zdarzyło mi się kiedykolwiek widzieć. Przykucnęliśmy w zaroślach i przyglądaliśmy się im do woli.
Jak powiedziałem, było ich pięć, dwa dorosłe i trzy młode, ale wszystkie olbrzymie. Nawet młode były wielkości słoni, dorosłe zaś znacznie większe od jakiegokolwiek znanego mi zwierzęcia. Skórę miały ciemnoszarą, łuskowatą, jak u jaszczurek, lśniącą w promieniach słońca. Wszystkie siedziały na tylnych, trójpalczastych nogach, chwiejąc się na potężnych ogonach, którymi się podpierały, i małymi przednimi łapami o pięciu palcach przyginały gałęzie drzew i objadały liście. Chyba najlepiej je odmaluję, mówiąc, że przypominają wielkie, dwudziestostopowe kangury pokryte skórą czarnego krokodyla. Trudno mi określić, jak długo bez ruchu obserwowaliśmy ten dziwny widok. Ostry wiatr wiał ku nam i byliśmy dobrze ukryci. Zwierzęta nie mogły więc nas zwęszyć. Od czasu do czasu w ferworze zabawy młode goniły się naokoło starych, a te podskakiwały w górę i opadały na łapy, aż ziemia dudniła głucho. Muszą być bezgranicznie silne, bo jedno ze starych, nie mogąc dosięgnąć pęku liści na olbrzymim drzewie, oplotło je przednimi łapami i wyrwało z ziemi jak młodą sadzonkę. Okazało się jednak, że choć bardzo silne, jest głupie, bo drzewo, padając całym ciężarem, walnęło je w głowę. Ugodzone zwierzę pisnęło parę razy przeraźliwie, a więc mimo swych rozmiarów ma pewne granice wytrzymałości.